Siemanko, z tej strony hipoper kropka p l i witam Was bardzo serdecznie. Ym, Dziś polecę Wam serwer y, V B I O S DragonCraft. Tutaj widzimy, dostajemy od razu początkowe E Q. No i tutaj mamy spawn. Spawn jest bardzo fajny. Tutaj mamy przejście do Nethera. Y, tutaj mamy zasady, ym, zasady serwera. Mamy dużo, ale nie będę ich pokazywał, no bo są długie. Tutaj mamy y, różne komendy o gildiach. Tutaj mamy fcreate, y, właśnie możemy stworzyć sobie y, gildię, ja nazwę swoją herosi kropka p l. Teraz y, tutaj mamy fenemy, fally i fnatural, dawanie sojuszu, fclaim, zakładanie terenu na gildię, fsethome ustawia dom do gildii, fhome mm, właśnie tepa nas tam, gdzie ustawiliśmy fsethome, fmod i fadmin daje nam admina i moderatora gildii, na przykład tutaj fmod i nazwa playera. Tutaj fdisband usuwa gildię, ja ją usunę, bo nie jest mi w sumie nawet potrzebna. Yy, tak, tutaj mamy ftag, zmienia nazwę gildii, ftag i odstaw nazwa gildii, fdest to opis, opis gildii. Tutaj mamy warp survival, gdzie możemy kopać drewno, klocki, no i że tak powiem surowce. Warp P V P, arena P V P, na której możemy się bić. No i spawn. Jest tam chyba jeszcze jakiś warp, ale tutaj. No i tu był, był cały spawn. Serdecznie polecam serwer V B I O S DragonCraft. No więc to by było dzisiaj na tyle.